Jak pan ocenia dzisiejszą decyzję Sądu Rejonowego o umorzeniu sprawy?
Powiem szczerze, to co zrobił dzisiaj sąd, to jest dla mnie szok wielki. Dlatego, że można powiedzieć, że dzisiejszy sąd pochwalił Behemota. Pochwalił za to, że podarł Biblię, że krzyczał, to jest pierdolone gówno, że wykrzykiwał, że katolicy to są zbrodniarze. A więc można powiedzieć, że to, co zrobił Behemoth, zostało dzisiaj pochwalone przez sąd. A więc jestem zszokowany, delikatnie mówiąc.
Myślę, że chyba pochwalenie to jest za dużo powiedziane, bo z tego co słyszałem, to sąd nie chwalił, tylko wskazał na to, że to co było na tym koncercie, było fragmentem scenicznej kreacji zespołów Behemoth, a o pochwaleniu tego to nic nie słyszałem.
Ale dzisiaj sąd wielokrotnie sam sobie zaprzeczał i mówił nieprawdę w uzasadnieniu. To nie była
Ale gdzie sąd mówił nieprawdę?
że to była sceniczna wizja zespołu. Dlatego, że członkowie zespołu zostali przesłuchani i byli zaskoczeni, że Adam Darski wyjął Biblię i podarł. Oni byli tym zaskoczeni. A więc nie mówmy, że to była wizja zespołu. W dzisiejszym orzeczeniu sądu było wiele nieprawdy. I ja jestem tą nieprawdą oburzony, że sąd, mimo że ta sprawa trwa już 2 lata, mimo że to było przewałkowane na różne sposoby, przecież są świadkowie. Właściciel klubu powiedział, że był zaskoczony poczynaniem Darskiego. Członkowie zespołu powiedzieli, że też byli zaskoczeni tym, co Darski zrobił. A więc wszyscy byli zaskoczeni tym, że Darski wyjął i zaczął drzeć Biblię i wykrzykiwać, że to jest pierdolone gówno. A w ocenie sądu okazało się, że to była kreacja wcześniej przygotowana. A więc mam takie wrażenie, że sąd zlekceważył dzisiejszą sprawę i nie przyłożył się do sprawy i nie przeczytał tej całej dokumentacji. Sąd sobie w argumentacji dzisiejszego sądu było tyle nieprawdy, która świadczy o tym, że sąd nie przeczytał akt sprawy. Tak muszę powiedzieć.
Panie Ryszardzie, uważamy na słowa, tak? Bo mamy takie doświadczenia, jakie mamy.
Ale przepraszam,
Między innymi po wywiadzie u nas były problemy.
mam prawo powiedzieć, że to, co dzisiejszy sąd zrobił, to świadczy o tym, że sąd nie przeczytał akt sprawy, bo sobie przeczył co chwilę. Orzeczenie, argumentacja sądu była sprzeczna z aktami prokuratury, która badała sprawę 2 lata. Sprzeczna z zeznaniami świadków. Sprzeczna z tym, co wszyscy mówili. I więc ręce opadają. Ja uważam, że pani sędzina nie przeczytała dokładnie akt sprawy i nie wie, co w tych aktach sprawy się znajdują. Mam prawo coś takiego powiedzieć.
A gdybyśmy spojrzeli na całość zagadnienia z troszkę szerszej perspektywy.
Tak.
Za pierwszym razem, kiedy sprawa się zaczęła, nie udało się panu znaleźć drugiej osoby pokrzywdzonej. Być może wtedy sprawa uzyskałaby inną dynamikę i bylibyśmy dzisiaj w jakimś zupełnie innym momencie historycznym, jeśli chodzi o tę sprawę. Z tego, co słyszałem, bo prowadziłem rozmowę z pańskim mecenasem, też trudno panu było znaleźć jakiegoś adwokata, który by zajął się pańską sprawą. Czy nie czuje się pan troszkę dziwnie z tym, jako, nie wiem, jako samotny wojownik, my żartobliwie pisaliśmy inkwizytor, czy nie myślał pan o tym, żeby spasować, skoro nikt pana jakby mocno nie popiera, czy nie pomaga?
Nie, powiem szczerze, na początku rzeczywiście byłem sam, jak ten samotny kowboj na prerii, ale teraz jak przyjeżdżam do Gdańska czy do Gdyni, to powiem szczerze, wiele mnie osób wspiera, wiele pomaga. Przykład, że Civitas Christiana mi pomogła, bo mogłem u niej bezpłatnie przenocować. Pan mecenas Sosnowski mi od ponad roku pomaga i ta pomoc jest bezcenna. I tej pomocy jest naprawdę dużo. I to, że my dzisiaj przegraliśmy, bo pani sędzina prawdopodobnie nie miała czasu na przeczytanie akt sprawy, to nie oznacza, że przegraliśmy sprawę, dlatego że mamy czas na odwołanie się. Odwołamy się do sądu okręgowego.
Czy odwoła się prokurator, tak?
Prokurator chce się odwołać, ale ja jako pokrzywdzony mam też prawo się odwołać.
Ale pan nie uzyskał statusu oskarżyciela posiłkowego, prawda?
Uzyskałem taki status. Jestem osobą pokrzywdzoną. Na sali siedział mój mecenas. Gdybym nie uzyskał takiego statusu, to by mecenas został usunięty z sali, bo dzisiaj z sali widzowie zostali usunięci, jak i dziennikarze. Uważam, że no, dzisiejszy dzień jest smutny dla sądu, nie dla mnie, ale raczej to smutny dzień dla sądu w Gdyni, że nie przyłoży się do tej sprawy. Dziękuję, do widzenia, że nie przyłoży się do tej sprawy, ale mamy jeszcze na szczęście sąd okręgowy i nie musimy się załamywać, dlatego że dowody na to, że Adam Darski podarł Biblię, złamał prawo, świadomie złamał prawo, wie co robił, jest historykiem, magistrem historii. Są dowody tak niezaprzeczalne, że nie może być tak, że on jest ponad prawem i robi, co mu się żywnie podoba. Na pewno tak nie będzie.